<laughs> Dobra, nagrywam ten od wymiany do wymiany w zasadzie nie bierze oleju. Dzień dobry, dobry wieczór. Na podnośniku mamy Qashqaia mojego. Będziemy robili mu serwis. Jak zwykle oczywiście zacząłem bez was. Spuściłem już mu olej. Nie ma lipy. Będziemy jechali na Totalu. Filtr oleju. No dał 6, nie widzicie, 6, 3, 4, 6, 4, 3 przez 5. Jest trochę wyższy i <laughs> nie wejdzie. Musiałem jechać zamienić na 643,4, taki jak był. No i w zasadzie tyle z tajemnic na razie. Do wymiany tego filtra oleju trzeba zdemontować rurę od turbo. Nie wiem, intercoolera może nawet. Od intercoolera, no. Trzeba zdemontować rurę. Ja tego nie umiem robić inaczej, jak od góry sobie tu odpinam, podnoszę do góry auto i od dołu sobie odpinam. Jak tu już gdzieś jakaś śrubka jeszcze i ta śruba nam, ta rura nam jakoś wyłazi. Tutaj <laughs> oczywiście ja byłem. Trytytkę ucinamy, śrubkę wykręcamy, wyjmujemy dwa kółeczki i będziemy wymieniali filtr powietrza. Jak to powiedział mój syn, <laughs> filtr powietrza jest brudny. Co ty tu robisz, Janku?
Ua.
Tak, i nie znęcamy się, nie znęcamy się. Tak dokręcone, mogę sprawdzić?
Tak.
Jest dobrze, dobrze dokręciłeś. Wystarczy do dokręcenia. I takim sposobem wymieniliśmy co?
Filtr.
Jaki? Filtr jeden, jaki?
Powietrza.
Powietrza, dobra, bardzo ładnie. Chassis Control System Fault. Tutaj taki czujniczek. No, jakiś majster powiedział, żeby to przeczyścić i przeczyścić również tą rurkę. Ona jest tam dalej jakby aluminiowa. Wkładałem tam coś, jest drożna i w zasadzie nic nie wyszło na... Dokładnie trytytkę tam wkładałem, żeby nie coś metalowego. Trytytka wyszła czysta, czyli ona nie jest zarąbana. To nie wiem, wymyłem go tam w środku. Może to coś pomoże? Może nie, nie wiem. Nalałem zmywacze do hamulców, wymyłem. Jak nie, to będziemy go zamawiać i wymieniać. Numery sobie zrobię teraz zdjęcie. Tak mało nagrywam, bo z tego Qashqaia mojego, nie? Mało nagrywam, bo na placu już czeka Altea XL, no ale i filtry tam jakieś pierdoły.
Sworzeń wahacza. Specjalnie wam wkręciłem. Kurde, trzęsie się. Ja też się ruszam, musiałoby to wszyscy... Uwierzcie mi, jest wybity, już u siebie bym nie wymieniał bez sensu. U siebie bym nie wymieniał na marne, nie? Kurde, ten jak przymierzymy, to ta płaszczyzna na przykład to jest grubsze niż to. Ale ogólnie jest taki sam, jak patrzyłem wymiarami, to jest ten sam. No i co tu? No dwie śruby, bodajże 21. Jak on tutaj idzie? On idzie tak, czy na odwrót? Tak idzie. Czyli to była 21, a tutaj było 18. A tutaj było też 18 do tego sworznia. Do tej śruby tutaj. Jak się ma pneumata, dobry kompresor, no to to jest moment. Bziu, bziu, bziu. Śruby to jest w zasadzie, nie pamiętam tam który rocznik, ale jakiś młody. To śruby idą same, nawet się człowiek nie zmęczy, nie spoci. Dobra. Takie zabezpieczenie tu jeszcze było. To jest nowe zabezpieczenie, a stare, o jest, stare jest tutaj. Pod spód podstawiłem sobie coś po prostu, żebym to wbić, bo powiem szczerze, że mocno siedział. No, mocno to siedział. Trzeba było młotka z tych większych po prostu użyć. A teraz nabijania. Wiem, że na prasie można byłoby to zrobić, mi się nie chce tam dostawać. Trzy razy stuknę, delikatnie posmaruję jakimś WD-40, wcisnę. Albo tym, bo to jest gumka, to posmaruję jakimś smarem silikonowym, wbiję, zabezpieczenie założę, no i montujemy ten wahaczyk. No jedyne, z czym miałem problemy, <laughs> znaczy problemy troszkę, trzeba było się zmęczyć i ostrożnie robić, to założenie tego pierścienia. Nie to, że nie mam narzędzi, tylko że on po prostu za mało rozszerzył, żeby przeszło przez gumę. Jak wy to będziecie robili, to uważać na gumę, żeby po prostu gumy nie uszkodzić. Aż się normalnie ugrzałem. Do zakręcenia tego wahacza potrzebujecie coś, nie wiem, podnośnik. Ja mam coś takiego. Bo on musi być w poziomie, bo inaczej wam śruba nie wyjdzie, bo będzie krzywo, nie będzie chciała trafić śruba. Więc taki podnośniczek i sprawa załatwiona. A wahacz dokręcony i w zasadzie już po robocie z tym wahaczem. Koło zakładamy. Tyle. Z takich złych informacji to manszeta się od amortyzatora porozrywała.
Żona, jak ty jeździsz? A tu się już rozrywa. Kurde, chyba je wymienimy. Robiliśmy to już. Nie jest trudne. Zrobimy to chyba. Nie tym razem, ale trzeba mieć na uwadze. Ładniutki, suchutki. Nic mu tutaj nie dolega. Pasek sprzętu ja chyba wymieniałem. Dobry. No. Manszety, przeguby, osłony przegubów. Dobre. Amorki w nim wymieniałem. Mówiłem, że wymieniałem osłony. Nie, wymieniałem w nim amorki. Dalej. Zobaczymy, czy użytkownik gdzieś nie przydarł mojego samochodu dołem. Nie, wszystko jest dobrze. Guma dobrze. Siatka. Siatka jak nówka. Dalej. Tył. Tył też ładny, nawet korozji, kurde, na nim nie ma. To mi się podoba. I tył tak wygląda. Też ładniutko. Suchutko. Wydech jak nowy. Kurde, nawet korozji na nim nie ma, powiem szczerze. Dobry jakiś egzemplarz. Na chwilę obecną kończymy. Zostało detailing i filtr kabiny. Na chwilę na razie musimy skończyć. Altea jest po prostu na wymianę oleju filtrów. Detailing, filtr kabiny dokończymy sobie w późniejszym terminie. <laughs> Dla Was oczywiście to będzie chwila. Nissan Qashqai. Normalna eksploatacja. Walczymy ze stukami. Na początek wymieniliśmy tego kołeczka. To jest jedno, co może stukać. Drugie, pokrywa była na dwa niezapięte, jedno jest w ogóle urwane. Takie coś będę musiał dokupić. Taką gumkę. Trzy. Zdjęliśmy koło. Zdjęliśmy koło. No ale tam kurde nie widać, nie? Troszeczkę dokręciłem sworznia wahacza. Nie wiem, czy to zobaczyć, czy nie. Nie, no nie ma nawet jak pokazać. Tu mnie jeszcze ten stuk interesuje.
Ale z drugiej strony tak samo stuka. Qashqai, normalna eksploatacja. Engine oil, service due now. Przecież zrobiliśmy. Zuzanna, Janek, czemu się wypinacie? Aha, rozumiem. No ale to mi znikło teraz. Dobra, było. Dobra, idziemy jeść. Qashqai J11, dokładnie mój Qashqai. Filtr kabiny. Nie, no tak nie chcę go założyć. Tak go kurwa wyciągnąłem. Przepraszam za słowo, ale to wytnę na pewno. Nie chcę go tak założyć po prostu, bo to jest nieporozumienie jakieś. No jak on tu wygląda? Tak więc małe tylko wyjaśnienie. Winny się tłumaczy. To jest mój Qashqai i filtr kabiny był wymieniany w tym samochodzie już ze 2-3 razy. Naprawdę nie wiem, kto go tak założył. Był założony odwrotnie, to jest raz, a dwa, jak są takie uchwyty plastikowe, one są połamane i skręcone to jest na dwie śrubki. Nie będę tego komentował. Ja tego po prostu nie robiłem. Szok. Przeżyłem teraz szok normalnie i teraz nie dość, że mam smogówkę jakąś, kupiłem sobie super ekstra, to jeszcze jak będzie tak wyglądał, to przecież on nie będzie działał. No. A wkłada go się tam. Włączę wam światło. Ze światłem to tak wygląda. Dokładnie. Tutaj on wchodzi. Gdzie on? O, tutaj on wchodzi. Normalna eksploatacja. Opel Meriva, ciąg dalszy. Nie wiem, gdzie tu będą jakieś numery tego filtra kabiny, ale jest zarąbisty. Smogowy chyba jakiś? Antismog oczywiście. Antyalergiczny, antybakteryjny. O kurde. Fajny. Następnym razem też sobie taki kupię. I olej. Filtr powietrza, filtr oleju. Filtra paliwa nie wymieniałem w tym roku, że tak powiem. Ale w tym roku nie będę go wymieniał. No, wymieniłem jakiś, kurde, żeby was nie skłamać, no jak przyszedł czas na to, na olej, nie? A filtr kabiny dopiero dzisiaj. <laughs> Wy to oczywiście widzicie w jednym filmie. Hamulcowy na maksa. Chłodzący, niestety musiałem dolać z setkę na maksa. Dolałem pełno do spryskiwacza. Olej już jest na maksa, przyjechał już jakieś, myślę, że z 2000 km, to jest dobra informacja. No jedziemy dalej, mamy dzisiaj do wymiany Końcówkę sworzeń wahacza i dwie końcówki drążków kierowniczych. Takie luzy mam na kole. Na kołach. To nie łożysko. Sworzeń wahacza i końcówka drążka. <laughs> Takie mam luzy. Do takiego czegoś stanu dopuściłem. Szok. Zawsze mówię do tego sprzedawcy, żeby dawał dobre rzeczy. To jest moje auto. Dla moich klientów w sumie <laughs> też niech daje dobre rzeczy. Mógł, M O O G, nie wiem. Pierwszy raz widzę. Nie będę na razie komentował. Wykręcamy sobie końcówkę drążka. Pierdoła pneumatem. To sekunda. Klucz 16. Tutaj klucz 22 do kontry. No tutaj mamy 15 już. Na klucz 15 nakrętkę. Kurde, dobra, zakręcamy, po prostu nie mam czasu dzisiaj. A muszę to szybko zrobić. Sworzeń wahacza mamy marki TRW. Takie jakieś numery. Ja sobie wolę wyjąć cały wahacz. Mam dostęp do tej śruby. Prościzna, dwie śruby. Tu było bodajże 18, przy sworzniu było 18 i tu było bodajże 21. Albo jakoś tam na odwrót. Nie, tu było 20. Dobra, nie będę wnikał. 21 klucz i 18 do wykręcenia. Pneumatem, gdzie on tam jest? Tam jest pneumat, tutaj węża. No w momencie wyciągnięty. Teraz będziemy te pierścienie jakoś otwierali i wymieniali sworzeń. Jak klienci się mnie pytają, dlaczego jak wymieniam amortyzatory, to wymieniam też bałwanki, wymieniam osłony. Dlatego właśnie. To było robione 3 lata temu. Amortyzatory dobre, sprawne, osłony siadły. No na razie to jest koło, a samochód jest na podnośniku, nie? Więc jak to siądzie, to się tak splaśni trochę <laughs> i mniej tego syfu będzie wchodziło, ale widzę, że są czyste. W tym momencie tego nie robię, ale trzeba mieć to na uwadze. <laughs> Będziemy to oczywiście w przyszłości robili. Jeszcze dwa łączniki pionowe stabilizatora. I gumy chyba na stabilizatorach też wymienię od razu. Zobaczymy, jak one tam wyglądają.
Walczymy ze stukami w Qashqaiu. Wymieniłem jeden sworzeń wahacza z prawej strony, stukało nadal, wymieniłem drugi z lewej strony i dwie końcówki drążków. Sworzeń jest wybity, musicie mi wierzyć, końcówki są wybite, musicie mi wierzyć. Stuka nadal. Wymieniłem łączniki pionowe stabilizatora. Przestało stukać. Mam jeszcze gumy na stabilizator, ale tam było ciasno. One są, moim zdaniem są dobre, dlatego ich nie wymieniłem. Teraz wystarczy zrobić jazdę próbną. Już tam się trochę przejechałem. Zrobimy jazdę próbną i widzimy się na jeździe próbnej. Jesteśmy Qashqaiem na przeglądzie w Malborku. Kurde, tu jest taki i tu jest taki monitor i nic na nich nie było widać. Hamowaliśmy na razie przodem, tyłem ręcznego, jak jest elektryczny, to nie hamowaliśmy. Teraz pan sobie tam szarpie zawieszenie z przodu. Zobaczymy, czy przejdziemy przegląd, nie? <laughs> Żeśmy robili te wszystkie stuki nasze. 67, 74, 65. Tył teraz jest 60. Jazda próbna. Jazda próbna przebiegła dobrze. 313 tysięcy już ma. Wylądowaliśmy na jeździe próbnej w Malborku. Zachęcam do <laughs> subskrybowania kanału. Jak kończy Wam się ubezpieczenie, pod filmem będzie link. To mnie boli, o Boże. Jak wchodzicie przez link do kalkulatora mubi.pl, robicie kalkulację, jak kwota Wam się spodoba, wykupujecie ubezpieczenie i na Wasze konto do 30 dni wróci 150 zł. Siema, nara, pozdro.